Cześć, witajcie na kanale My Yoga Class. Dziś mam dla Was spokojną, uziemiającą praktykę jogi, która idealnie sprawdzi się na dni, w których potrzebujecie regeneracji, odpoczynku i wyciszenia. Zanim zaczniemy, zapraszam Was na wyzwanie jogowe, które startuje 23 stycznia. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Wskakujcie na matę i zaczynamy. Zaczniemy w pozycji leżącej od krótkiej medytacji. Odłóż dłonie w okolicy pępka i zwróć swoją uwagę na oddech. Poczuj wdech i poczuj wydech. Zauważ, gdzie czujesz oddech w ciele. Przenieś swoją uwagę do zmysłów. Przygotuj się do praktyki. Rozluźnij ciało na macie. Zauważ, że brzuch unosi się delikatnie na wdechu i opada na wydechu. Po prostu skoncentruj się na oddechu. Obserwuj go z uważnością. Nie wkładaj wysiłku w oddech. Po prostu poczuj wdech i poczuj wydech w ciele. Nie zmieniając nic w rytmie oddechu, odłóż ramiona wzdłuż tułowia. I z kolejnym wdechem unieś ramiona w górę i za głowę, tak długo jak trwa wdech. I z wydechem opuść ramiona z powrotem wzdłuż tułowia. Wdech, unosisz ramiona w górę i za głowę. I wydech, opuszczasz ramiona wzdłuż tułowia. I we własnym tempie kontynuuj. Synchronizuj ruch z oddechem. Na wdechu nie wypychaj żeber do sufitu. Staraj się, aby klatka piersiowa była cały czas w tej samej pozycji. I poruszaj ramionami w rytmie oddechu. Unosząc ramiona w rytmie oddechu, sprawiasz, że wdech i wydech stają się równej długości. Oddech jest miarowy i spokojny. Powoli uspokajasz układ nerwowy. I kontynuuj.
Z kolejnym wydechem opuść ramiona na matę i znajdź bezruch w ciele. I zauważ, czy czujesz jakąś różnicę. A teraz przytul kolana do brzucha. Obejmij nogi ramionami i pobujaj się delikatnie z boku na bok. Rozluźnij dolne plecy, rozmasuj kręgosłup. Nadal kontynuujesz spokojny oddech. Zostań z prawym kolanem przytulonym do klatki piersiowej. Lewa noga może zostać ugięta w kolanie albo wyprostowana na macie. Tak jak wolisz. I 3 spokojne oddechy. Delikatnie wyprostuj prawą nogę i skieruj stopę do sufitu. Możesz objąć udo, nie musisz. I pokręć kilka kółek prawą stopą na razie w jedną stronę. Cały czas spokojnie oddychasz. I zmień kierunek kręcenia i pokręć teraz kilka kółek w drugą stronę. Zatrzymaj teraz stopę w centrum i ściągnij palce stopy do sufitu i zadrzyj stopę. I tak kilka razy na zmianę. Cały czas spokojnie oddychaj. Zakończ ten ruch i powoli odłóż prawą nogę na matę. I na drugą stronę przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej i 3 długie oddechy. Powoli wyprostuj lewą nogę i zacznij kręcić lewą stopą kółka na razie w jedną stronę. Skup się na oddechu. Rozluźnij twarz, nie zaciskaj zębów. Znajdź jak najwięcej miękkości w ciele. I zmień kierunek kręcenia stopą teraz w drugą stronę.
Po czym zatrzymaj stopę w centrum i ściągnij palce i zadrzyj stopę na zmianę kilka razy. Zatrzymaj ruch stopy i powoli opuść lewą nogę na matę. Ugnij obie nogi w kolanach i odłóż stopy na szerokość maty. Po czym zacznij opadać kolanami raz na prawą stronę, raz na lewą. Rozmasuj kręgosłup, rozmasuj pośladki, rozluźnij miednicę. Kilka razy, raz na jedną, raz na drugą stronę. W końcu odłóż kolana na prawo. Odłóż prawą stopę na lewym udzie. Kolana będą unosić się w powietrzu. Wyciągnij ramiona za głowę i schwyć prawym ramieniem lewy nadgarstek i wyciągnij ramiona na prawą stronę. Rozciągasz cały lewy bok ciała. I zostaniemy tutaj na kilka dłuższych chwil. Skup swoją uwagę na oddechu. Spokojne, długie oddechy cały czas Ci towarzyszą. Powoli rozplącz się z tej pozycji i przenieś kolana na lewą stronę. Odłóż kostkę na prawym udzie i chwyć lewą dłonią prawy nadgarstek i wyciągnij ramiona bardziej na lewą stronę. Pozwól, żeby prawy bok ciała się otworzył. Zostajesz i spokojnie oddychasz. Wyjdź z tej pozycji, po czym powoli i delikatnie unieś się do siadu skrzyżnego. I tutaj się spotkamy. W siadzie skrzyżnym od razu zaczniemy od delikatnego ruchu w krowie i kocie. Odłóż dłonie na kolanach i na wdechu delikatnie otwórz klatkę piersiową, a z wydechem zrób okrągłe plecy. I tak kilka powtórzeń we własnym tempie.
Powoli zakończ krowę i kota, po czym sięgnij po klocek do jogi. Znajdź prostą postawę ciała. Jeżeli chcesz, możesz pod pośladki podłożyć poduszkę bądź złożony koc. Plecy proste, brzuch delikatnie aktywny i co najważniejsze, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Chcesz, aby uszy były nad barkami. I staraj się utrzymać tę postawę ciała. Będę Twoim lustrzanym odbiciem. Odłóż lewe ramię na klocku i dostosuj ułożenie dłoni tak, żeby Ci było wygodnie. Dostosuj również odległość klocka od biodra. Odpychasz się aktywnie lewym ramieniem od klocka i kierujesz prawe ucho do prawego ramienia. Cały czas spokojnie oddychasz. Poczuj, że rozciąga się lewy bok szyi. Odpychasz się aktywnie od klocka po to, aby pomóc sobie otworzyć lewy bok szyi. Cały czas spokojnie oddychasz. Możesz też zawinąć prawe ramię na głowie i odłożyć prawą dłoń na lewym uchu. I nie chcesz ciągnąć głowy, tylko chcesz delikatnie odłożyć ciężar dłoni. Pomoże Ci to jeszcze bardziej rozciągnąć bok szyi. Cały czas spokojnie oddychasz. A teraz oderwij lewe ramię od klocka i zawiń je za plecami. Dodatkowo rozciągniesz lewy bark. W tej pozycji bardzo ważny jest oddech. Nie wstrzymuj oddechu, regularny wdech i regularny wydech. To pozwoli Ci zrelaksować i odprężyć mięśnie. Teraz stopniowo i z uważnością wyjdź z tej pozycji. Najpierw lewe ramię i później dopiero pomagasz sobie prawą dłonią unieść głowę do pionu. I na drugą stronę. Przypominam, jestem lustrzanym odbiciem. Klocek przekładasz na prawą stronę i odpychasz się od klocka prawym ramieniem. Po czym kierujesz lewe ucho do lewego ramienia. Zostajesz na kilka głębokich oddechów. Pamiętaj, aktywnie odpychaj się od klocka prawym ramieniem i skup się na tym, co czujesz w ciele. Teraz delikatnie zawiń lewe ramię na głowie, odkładając lewą dłoń na prawym uchu. Tak jak poprzednio, nie ciągnij głowy, tylko pozwól, aby ciężar dłoni pomógł Ci bardziej rozciągnąć prawy bok szyi. I zostań tutaj na kilka spokojnych oddechów.
I na koniec zawiń prawe ramię za plecami. Zauważ, czy jest jakaś różnica w pozycji, czy może odczuwasz ją nieco bardziej intensywnie. Skup się na oddechu. Powoli i z uważnością wychodzisz z tej pozycji. Użyj lewej dłoni i pomóż głowie wrócić do pionu. Odłóż klocek na bok, już nam się dzisiaj nie przyda, i przejdź powoli do pozycji klęku podpartego, gdzie dłonie są pod barkami, kolana pod biodrami. I od razu zaczniemy od krowy i kota. Na wdechu otwierasz klatkę piersiową i wydech, okrągłe plecy, odpychasz się od maty. Wdech i wydech. I we własnym tempie kilka powtórzeń. I kolejnym razem z okrągłych pleców kierujesz pośladki do pięt do pozycji dziecka z wydechem. Na wdechu wracasz z powrotem w górę, do krowy otwierasz klatkę piersiową i wydech z okrągłych pleców do dziecka. I jeszcze 3 powtórzenia. W górę wdech, otwierasz klatkę piersiową i wydech, okrągłe plecy do dziecka. I jeszcze 2 powtórzenia. Kolejnym razem, kiedy uniesiesz się w górę, zostań w klęku podpartym w neutralnej pozycji. Wyślij ramiona przed siebie i opadnij czołem na matę do rozciągającego się szczeniaczka. Zauważ, że kolana są dalej pod biodrami. Plecy tworzą jedną prostą linię. Zostań w tej pozycji na kilka spokojnych oddechów.
Przejdźmy teraz do skrętu kręgosłupa. Unieś głowę nad matę i przełóż prawe ramię pod lewą pachą. Odłóż ciało na prawym ramieniu i na prawym boku głowy. Lewa dłoń może być odłożona przy twarzy, a możesz też wysłać lewe ramię bardziej na przód maty. Możesz również zawinąć lewe ramię za plecami. Wybierz opcję dla siebie i zostań tutaj na kilka spokojnych oddechów. Powoli wyjdź z tej pozycji, odpychając się lewym ramieniem od maty. Po czym przejdź na drugą stronę. Wyślij lewe ramię na prawą stronę i odłóż głowę na lewym boku. Ułożenie prawego ramienia dostosuj do siebie, wybierając jedną z trzech opcji. Zostań tutaj na kilka dłuższych oddechów. Delikatnie wyjdź z tej pozycji i spotkajmy się w klęku podpartym. Przejdź teraz do pozycji gołębia na lewą stronę. Wyślij lewe kolano do lewego nadgarstka i lewą stopę mniej więcej tam, gdzie jest prawe biodro. Prawą nogę wysyłasz na tył maty, tak żeby była dalej w linii prawego biodra. Zostajesz wyżej albo niżej, ty decydujesz, czyli możesz przejść na przedramiona albo jeszcze nawet niżej i odłożyć czoło na dłonie. Zostań tam, gdzie czujesz, że wytrzymasz przez kilka dłuższych chwil, nic na siłę i skup się na oddechu.
Poczuj w tej pozycji silny kontakt z ziemią. Zupełnie odpuść i rozluźnij całe ciało. Niech stanie się ciężkie i przyjemnie bezwładne. Rozluźnij twarz, barki, ramiona i szczególnie zwróć uwagę, czy nie zaciskasz zębów. Rozluźnij żuchwę i spokojnie zostań w tej pozycji jeszcze na kilka chwil. Powoli i stopniowo unieś się w górę. Najpierw na przedramiona, później na dłonie. Unieś tułów nieco wyżej i zmień pozycję gołębia na drugą stronę. Przyciągnij prawe kolano do prawego nadgarstka i wyciągnij lewą nogę za siebie. Możesz zostać niżej bądź wyżej. Decyzja należy do ciebie, tam gdzie czujesz się najlepiej. Pamiętaj o spokojnym oddechu. I tak jak poprzednio, staraj się odprężyć całe ciało. Oddaj ziemi cały ciężar, całą troskę i całe napięcie. Skup się na oddechu i na tym, co czujesz w ciele. Powoli i stopniowo wyjdź z pozycji gołębia. Unieś się delikatnie w górę, po czym przejdź do leżenia na brzuchu.
I z tej pozycji wyślij lewe ramię do boku na lewą stronę, albo proste, albo ugięte w łokciu i delikatnie obróć się na lewy bok. Przyciągnij oba kolana do brzucha. Zostań w takiej łagodnej wersji. Odłóż prawą dłoń przed siebie płasko na matę, tak żeby zachować równowagę w tej pozycji. I zostań tutaj na kilka głębszych oddechów. Poczuj, jak otwiera się lewy bark i klatka piersiowa. Powoli wyjdź z tej pozycji. Wyprostuj nogi i obróć się na brzuch. I przejdź na drugą stronę. Wyślij prawe ramię do boku, albo proste, albo ugięte w łokciu i obróć się na prawy bok. Przyciągnij kolana do brzucha. Lewa dłoń jest płasko na macie. I znów zostań w tej pozycji na kilka głębszych oddechów i poczuj też, jak otwiera się prawy bark. Powoli wyjdź z tej pozycji i obróć się na brzuch. Przejdziemy teraz do pozycji krokodyla. Odłóż jedno przedramię na drugim i zostań wyżej, tak że górna część klatki piersiowej nie dotyka maty. Jeżeli chcesz, możesz zadrzeć lewe kolano do boku. Jeżeli nie, obie nogi mogą być wyprostowane. Odłóż czoło na przedramiona. I w tej pozycji skup się na oddechu. I szczególnie poczuj oddech w okolicy pępka. Zauważ też, że oddech jakby wędruje do okolicy dolnych pleców. Poczuj, że dolne plecy tak jakby unoszą się na wdechu i opadają na wydechu. I obserwuj, gdzie w tej pozycji czujesz oddech w ciele. Skup się na tym i znajdź w tej pozycji jak najwięcej odprężenia.
To jest też dobry moment na to, żeby nieco zmodyfikować oddech. Chcesz, aby wydech trwał dłużej niż wdech. Możesz wziąć spokojny wdech przez nos, licząc do 4 i spokojny wydech przez usta, licząc do 6. Dłuższy wydech niż wdech włącza układ przywspółczulny, który odpowiada za relaks, odpoczynek i trawienie. Taki rodzaj oddechu jest świetnym lekarstwem na stres i napięcie. Pamiętaj o tym i kolejnym razem, kiedy się zdenerwujesz, spróbuj oddychać w ten sposób przez kilka minut. Kontynuuj spokojny, pogłębiony oddech. Wdech liczysz do 4, wydech liczysz do 6. Można też zmienić nogę. Jeżeli noga lewa była zadarta do boku, to wyprostuj lewą i zadrzyj prawą. I zostań w tej pozycji jeszcze na kilka dłuższych chwil.
Powoli i spokojnie wyjdź z tej pozycji. Najpierw unieś głowę, później przejdź na przedramiona, na dłonie i unieś się spokojnie i delikatnie do siadu skrzyżnego. Tutaj się spotkamy. I zakończmy praktykę wspólnym oddechem. Ramiona do boku, wdech, ramiona w górę i długi, spokojny wydech, dłonie na wysokości serca. Dziękuję Ci ogromnie za wspólną praktykę jogi. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Pamiętaj, subskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i komentarz pod filmem. Mam nadzieję również, że dołączysz do wyzwania jogowego i szczegóły na ten temat znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!